Mówiłem Wam o tym, że tego CLS-a będę sprzedawać. I tak właśnie wyszło, że zajechałem teraz, umyłem samochód i zaczynam robić jego zdjęcia. To z jednej strony dość smutne, że tak naprawdę będę wystawiać ten samochód i będę się go pozbywać, bo w teorii mógłbym sobie go zostawić. Finansowo tak naprawdę nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, ponieważ nie oszukujmy się, jest on dość tanim samochodem, ale po prostu tu chodzi bardziej o to, że muszę już sobie zwolnić miejsce, ponieważ mam aktualnie dwa samochody i zwyczajnie nie mam gdzie tego ładować, nie mam gdzie po prostu tego trzymać, a poza tym łapię się na tym, że po prostu i tak nie jeżdżę tym samochodem i ten samochód mi stoi, a może u kogoś będzie on trochę częściej używany i nie będzie takim przysłowiowym łapaczem kurzu jak u mnie po prostu. A poza tym i tak jestem bardzo zadowolony z tego, że udało mi się tym samochodem pojeździć przez tak naprawdę 7 miesięcy, zrobić nim kilka tysięcy kilometrów i na pewno będzie on dla mnie bardzo bogatym doświadczeniem, ponieważ 720 koni z napędem na tył to było naprawdę cudowne przeżycie, ale też trzeba iść po prostu dalej w życiu, trzeba się rozwijać, także no generalnie będę teraz już wystawiać tego CLS-ika na sprzedaż.